Siema, z tej strony Niko wraz z Żanetką. W dzisiejszym filmie dowiecie się, jak zrobić trzy następne, tym razem odrobinę trudniejsze rodzaje warkoczy. Oczywiście zapraszam Was na mojego Instagrama oraz TikToka, więc bez zbędnego przedłużania zaczynamy! Na początku pokażę Wam, jak zrobić warkocza z czterech części. Jeśli robicie tą fryzurę pierwszy raz, bądź włosy plączą Wam się przy wykonywaniu jej, polecam każdą osobną część związać gumką, którą na końcu przetniecie. Pasma z prawej strony zawsze będą szły dołem, pasma z lewej zawsze będą szły górą. Więc pasmo dołem, pasmo górą i krzyżujemy je ze sobą. Pasmo dołem, pasmo górą i środki krzyżujemy. Ponownie pasmo dołem, pasmo górą i środki krzyżujemy. I tak aż do końca. Przecinam gumkę i układam warkocz tak, żeby mi się podobał. Do tej fryzury przyda nam się wstążka. Ważne, żeby była ona dłuższa od naszych włosów. Wstążkę przeplatamy przez gumkę. Dzielimy włosy na trzy części. Za czwartą część będzie robiła nam wstążka. Zaczynamy od strony, gdzie są dwie części włosów. Na początek część zewnętrzną przekładamy nad włosami i pod wstążką. Z drugiej strony robimy na odwrót. Pod włosami i nad wstążką. Następnie nad włosami, pod wstążką, pod włosami, nad wstążką. I kontynuujemy zaplatanie w ten sposób. Na koniec pokażę Wam warkocz z pięciu części. W tym wypadku zewnętrzne pasma i z lewej, i z prawej strony będą zachodziły zawsze na początku górą. Więc tak, pasmo górą i dołem. Pasmo górą i dołem. Pasmo górą i dołem. Pasmo górą i dołem. I tak zaplatamy aż do samego końca.
Prawidłowy, skończony warkocz powinien prezentować się tak. Ponieważ warkocz lubi zwijać się w tym kierunku, powinniśmy go rozwinąć, szczególnie przy gumce, a potem na całej długości. Uznałam, że warkocz z pięciu części może okazać się skomplikowany dla osób początkujących, dlatego postanowiłam pokazać go jeszcze raz w formie takich sznureczków. Zewnętrzną część przekładamy górą, a potem dołem. Z drugiej strony również górą, a potem dołem. W tym momencie powinniśmy warkocz zaciągnąć. Znowu zewnętrzna część górą, a potem dołem. I z drugiej strony górą, a potem dołem. Części znowu zaciągamy. Więc góra, dół, góra, dół, zaciągamy. Góra, dół, góra, dół i zaciągamy. Polecam poćwiczyć na takich sznureczkach. Na dzisiaj to już wszystko. Po więcej zapraszam w następny poniedziałek. Jeśli Ci się podobało, to zachęcam do lajkowania oraz subskrybowania mojego kanału. Pa! To skakanie też trochę słychać!